Hej, witajcie w dzisiejszym filmie. W końcu zrecenzujemy zestaw Chińskie Święto Latarni. Zapraszam. Słuchajcie, tak jak mówiłem we wstępie, dzisiaj w końcu zrecenzujemy zestaw 80107 Chińskie Święto Latarni, a więc zestawu, który został wydany z okazji nowego chińskiego roku bawołu. Tak, dokładnie bawołu. Gdyż jak sprawdzałem opis tego zestawu, okazało się, że nie jest to byk, a właśnie wspomniany bawół. Lecz zanim naprawdę się rozgadam, chciałem w tym miejscu podziękować Wam, wszystkim moim widzom, którzy przyczynili się do tego, iż ta recenzja w końcu się mogła pojawić, gdyż to dzięki Wam udało się przekroczyć 500 subskrypcji, a więc cel, jaki sobie postawiliśmy. No a w szczególności dziękuję tutaj Brodatemu Geekowi, który udostępnił mój filmik i dzięki temu więcej Was tutaj zawitało. Także jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. No a teraz co? Chyba nie ma co przedłużać, tylko przejdźmy do recenzji, a omawianie, myślę, zaczniemy od figurek. W zestawie otrzymujemy 7 minifigurek, więc całkiem sporo. Mianowicie pierwszą z nich i chyba zarazem najciekawszą jest to pewien zadowolony turysta zajadający się różowymi kulkami, które otrzymujemy tu w postaci nadrukowanego okrągłego tajla. Dodatkowo trzyma on łyżkę oraz miskę z ową potrawą. Ma również bardzo fajny nadruk z przodu oraz z tyłu na torsie. Jak widzicie, ma jakąś saszetkę. Bardzo fajnie to wygląda. No i nasza figurka ma także dwa wyrazy twarzy. Z jednej strony jest uśmiechnięty, a z drugiej właśnie się zajada. Druga figurka jest to kobieta w żółtym ubraniu, telefonem komórkowym. No i tak samo ma ona nadruk z przodu i z tyłu na torsie oraz jeden uśmiechnięty wyraz twarzy. Przechodząc dalej, mamy chyba parę kolejnych turystów. A czemu akurat twierdzę, że jest to para? Otóż dlatego, że obie figurki mają takie same bluzy. Jak widzicie, mają na nich nadruk z obecnym 2021 rokiem oraz małą głową bawoła, a z tyłu kaptur z rogami. Naprawdę dobrze to wygląda. Dodatkowo chłopak trzyma w ręku napój, który w opisie jest nazwany bąbelkową herbatą, a dziewczyna ma selfie sticka ze smartfonem. No i każdy stick ma jeden uśmiechnięty wyraz twarzy. Kolejna figurka jest to gościu w okularach, bardzo fajnym nadrukiem swetra, który oczywiście znajdziemy z przodu, tyłu oraz, uwaga, na rączkach. No i nasz jegomość ma również dwa wyrazy twarzy, jeden taki stonowany, a drugi uśmiechnięty, oraz ma również jedno akcesorium w postaci aparatu. No i ostatnie dwie figurki, tym razem są to dzieci krótkimi, niezginanymi nóżkami. Mianowicie jest to dziewczynka w bluzce z jednorożcem, która dodatkowo w ręku trzyma króliczka, który to z kolei w opisie zestawu jest nazwany również lampionem, ale tak czy siak jest on dość ciekawy. No i nasza figurka ma też dwa wyrazy twarzy, uśmiechnięty oraz taki przerażony, zdziwiony. Z kolei minifig chłopca ma również ciekawy nadruk na torsie. Dodatkowo znajdziemy u niego pod szyją szal, a także ma latarenkę na takim krótkim kijku. I podobnie jak jego koleżanka, też ma dwie twarze, jedną wyraźnie uśmiechniętą, a drugą smutną. Tak więc figurki w tym zestawie są naprawdę bardzo udane. No a przechodząc do samej konstrukcji tego zestawu, jak widzicie, ma ona pewne podobieństwa do modularów. Mianowicie chodzi tu o chodnik, który znajduje się tu z przodu oraz z prawej strony, a także miejsca na piny z boku oraz z tyłu, dzięki którym możemy połączyć nasz set z innymi zestawami serii Creator Expert. Tak więc bardzo fajnie, że LEGO pomyślało, iż sporo osób będzie chciało dołączyć do innych budynków ten park i dzięki temu powiększyć swoje miasta LEGO. No dobrze, wracając jednak do naszej recenzji, jak możecie zauważyć, do naszego parku prowadzą dwie bramy księżycowe, które są naprawdę bogato przyozdobione. Najpierw może zajmijmy się tą po prawej. Nad ową bramą oraz na murach znajdziemy takie jakby ozdobne dachówki, a nad samym wejściem dodatkowo po bokach zamontowane zostały elementy w kształcie głowy smoka. Wydaje mi się, że jest to zupełnie nowy klocek, ale jeśli się mylę, to mnie poprawcie. Po bokach naszej bramy znajdziemy również czerwone tile z nadrukowanymi chińskimi napisami, więc bardzo fajnie. A przesuwając się kawałek dalej, po lewej stronie widzimy coś na kształt posągu minifigurki. W opisie zestawu jest to dokładnie nazwane lampionem w kształcie minifigurki. Zwał jak zwał, aczkolwiek też ma fajne nadruki tutaj przodu oraz z tyłu na torsie. Są to oczywiście znowu chińskie napisy, ale naprawdę świetnie się one na niej prezentują. No a po przeciwnej stronie bramy możemy zobaczyć uliczną latarnię, do której zamontowano dwa czerwone lampiony. Niestety akurat nie znajdziemy na nich nadruku, a szkoda, bo przez to te lampy wyglądają dosyć ubogo w porównaniu do reszty, ale zostawmy to i przejdźmy do drugiej bramy. Jak widać, znajdziemy tutaj takie same zdobienia jak przy tamtym wejściu. Jedyną różnicą jest to, że dodatkowo w murze znajdziemy takie ozdobne balustrady, które prawie od razu kojarzą się z kulturą azjatycką.
No i jeszcze jedną zasadniczą odmianą jest to, że zamiast tych czerwonych tajli mamy tutaj zamontowane kolejne 4 lampiony. Dwa z nich posiadają nadruki bawoła, a dwa pozostałe są identyczne jak te na latarni ulicznej. No i ogólnie po prawej stronie mamy tutaj taką samą latarnię uliczną jak przy poprzedniej bramie. I również ma ona zamontowane te lampiony. Zatem skoro wejścia do naszego parku mamy omówione, to zajmijmy się tym, co jeszcze jest na chodniku. Mianowicie jest to mała ławeczka, prosta bo prosta, ale fajnie urozmaica nam tutaj otoczenie. Dodatkowo za ławką po jej bokach powiewają sztandary Shunlian, bo tak właśnie one się nazywają. Są one tutaj wykonane z takiego miękkiego plastiku, więc dzięki temu ciekawie się układają. No a nad nimi widzimy kolejny rodzaj lampionów. Tym razem są one dużo większe od pozostałych, ale i tak dobrze wyglądają, szczególnie właśnie z tymi sztandarami. Tak więc możemy być zadowoleni z ilości szczegółów. No a skoro wszystko z zewnątrz mamy omówione, pora przejść do wnętrza parku. Do naszego chińskiego ogrodu możemy wejść przez te dwie bramy księżycowe, które przed chwilą omówiłem. I tak wchodząc od tej po prawej, momentalnie znajdujemy się na kolejnym chodniku. Jednak ten jak dla mnie jest dużo ciekawszy od tego na zewnątrz, gdyż za sprawą różnego rozmieszczenia tych tajli, które teraz widzicie, prawie od razu odnosimy wrażenie, iż ten chodnik jest dużo starszy, dzięki czemu mamy kolejne urozmaicenie terenu. Bardzo mi się to podoba. I idąc dalej tą właśnie ścieżką, docieramy do małego mostku, dzięki któremu możemy przedostać się nad stawem i przejść drugi fragment parku. No i jeśli chodzi o tą przeprawę, mimo dość prostej budowy, naprawdę fajnie ona się prezentuje. Szczególnie podobają mi się tutaj te ozdobne kule zamontowane w narożnikach. Bardzo dobrze to wygląda. No a kiedy już przekroczymy nasz mostek i dostaniemy się na drugą stronę, znajdziemy tutaj dalszy fragment chodnika, który z jednej strony prowadzi do bramy księżycowej, a z drugiej strony do takiej altany. Dodatkowo przestrzeń ta wypełniona jest kolejnymi lampionami, które wiszą na takim jakby rusztowaniu. Te po zewnętrznych stronach mają znowu nadruki bawoła, a te w środku są po prostu przezroczyste. Także liczba latarenek w tym zestawie jest naprawdę duża. A jak się przekonacie, to jeszcze nie są wszystkie. Wracając jednak, kiedy już miniemy owe lampiony, naszym oczom ukazuje się pawilon, bądź właśnie altanka, czyli dość charakterystyczny budyneczek dla kultury chińskiej. Jak widzicie, jest to zamontowane na takim podwyższeniu skalnym, które również jest ciekawie zbudowane. Wszak zastosowano tutaj różne techniki łączenia, aczkolwiek i tak najciekawsza jest sama altana, którą, jak sami możecie zauważyć, jest po prostu piękna. Ma mnóstwo zdobień, zwłaszcza przy samym dachu. Te turkusowe elementy, kratownice, ba, nawet banany. Wszystko to sprawia, że może się to nam naprawdę podobać. W ogóle to połączenie koloru dark red ciemno-niebieskim jest bardzo dobrze przemyślane. No a jeśli chodzi o samo wnętrze, to dostaniemy się tam poprzez kamienne schody i po środku znajdziemy taki podest, który w sumie nie wiem, czy jest stołem, czy siedziskiem, ale też fajnie tutaj współgra. Przechodząc dalej, obok pawilonu znajdziemy mały zagajnik, a w nim drzewa bambusowe, jedne w kolorze ciemnozielonym, a drugie w jasnozielonym. Tak więc możemy założyć, że te ciemniejsze są to nieco starsze pędy, a jaśniejsze młodsze. I podobnie jak pozostałe konstrukcje, są one również ciekawie zbudowane. Mianowicie niektóre z nich zostały zamontowane na takich patyczkach z zawiasami kulkowymi, tak więc możemy je dowolnie ustawiać. No a poza bambusami w tym zestawie mamy jeszcze jedno drzewo, trochę takie nietypowe, bo z różowymi oraz fioletowymi liśćmi. Jest ono co prawda bardzo proste, ale i tak nie zmienia to faktu, że nadaje tutaj klimatu. Z kolei pozostałą roślinność znajduje się przy stawie, do którego teraz właśnie przejdziemy. Jak możecie zauważyć, cały stawik został wyłożony przezroczystymi jasno-niebieskimi tajlami, które co niektóre posiadają nawet nadruki ryb, a dokładnie są to karpie koi, więc fajnie, że aż takie szczegóły LEGO tutaj zadbało. Dodatkowo gdzieniegdzie znajdziemy lilie wodne oraz jakieś drobne szuwary na brzegach. W ogóle całe bajorko zostało fajnie zaoblone, więc próżno szukać tutaj kanciastości. I też fajnie ukazano tutaj głębokość wody. Jak widzicie, za sprawą różnego podłoża bardzo dobrze to odwzorowano, także duży plus za to. Ale nie myślcie, że to wszystko. Spostrzegawczych także tutaj coś się pojawiło. Mianowicie, kiedy spojrzymy pod most, zauważymy tam żółtą żabkę. A idąc dalej między bambusowym zagajnikiem a murem otaczającym nasz park, znajdziemy łańcuch z kolejną ilością lampionów. Aczkolwiek nie ma już tutaj nic nowego, a po prostu są tutaj powieszone latarnie, wszystkie jakie dotychczas widzieliśmy. Także mamy taki jakby przegląd każdego rodzaju lampionów. No a cały ten łańcuch jest zawieszony na dwóch masztach, na których z kolei znajdziemy już kolejne tile z nadrukowanymi chińskimi napisami.
Więc możemy tylko narzekać, że nigdzie nie mamy tłumaczenia tego, co zostało tam napisane, ale to już taki szczegół. No a na sam koniec został nam największy lampion w tym zestawie, czyli bawół, który jest tutaj zamontowany na takim podwyższonym postumencie. A jeśli chodzi o jego szczegóły, to spójrzcie, całe zwierzę jest utrzymane w czerwono-złotej kolorystyce. Dodatkowo po bokach ma nadruki takich okręgów oraz na głowie zostały nadrukowane oczy. W ogóle cała głowa fajnie się porusza, bo jest zamontowana również na zawiasie kulkowym. No i znajdziemy tutaj także złote rogi oraz złoty kolczyk. No i najfajniejsza rzecz, czyli możliwość podświetlania naszego bawoła, a to wszystko za sprawą świecącego klocka, więc bardzo fajnie, że dostajemy tutaj taką opcję bawialną. Podsumowując, zestaw 80107 Chińskie Święto Latarni jest naprawdę bardzo udanym i świetnie dopracowanym zestawem. Szczególnie warto tutaj zauważyć, że otrzymujemy naprawdę ogromną liczbę elementów z nadrukiem. No i przede wszystkim nie mamy żadnych naklejek. Także jak widzicie, LEGO jednak potrafi czasami uniknąć owych naklejek, więc bardzo fajnie. No a ja się cieszę, że ten ogromny zestaw znalazł się w mojej kolekcji, bo naprawdę od początku mi się on podobał. I mimo iż ma dość wysoką cenę, bo kosztuje tutaj 460 zł około, to naprawdę myślę, warto wydać na niego tyle pieniędzy, bo widać, że jest to naprawdę przemyślany i świetnie dopracowany zestaw. A na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Jamendo.com.